Manko, mordeczki, banieczka na zróweczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z metra Zobaczcie mordy, że dawno nie nagrywałem odcinków, ani nie robiłem streamków, ale miałem trochę gorsze samopoczucie i w ogóle Ale jeśli wam się odcineczek spodoba, to zostawcie łapkę w górę, suba na kanale yy, Że suba na kanale, ja zobaczymy tutaj sobie. To tutaj jakieś komentarze pozostawiał. Na pewno jakieś są. Kurka wodna komentarze Rolexiu Roleksiu, pozdrawiam Roleksia, Krycha, Jankes, Pompa i ty, pozdrawiam serdecznie. Wszystkie dzięki za wszystkie mi komentarze. Także co mordy, nie będziemy przedłużać, tylko będziemy lecieć tutaj sobie... Kontynuować, zobaczymy, nawet nie wiem gdzie ja jestem w ogóle, szczerze powiedziawszy. D-teatralne a, nawet mi się kniknęło, dobra, ścieżka przez światło. Oho, nie chciałem, nie, nie przeczytałem tamtego, ale dobra. Jest Paweł nasz, ziom, Ziemia. Dobra, idziemy. Bo ostatnio już skończyliśmy na zewnątrz. Dobra, prowadź. Wariacie, prowadź, prowadź, kurde. Z banieczką na zdroweczko dla wszystkich, kurde. To zrobiłem kurwa, nie wiem co. A jak tu g? A g. No i co dalej? Ale co? mamy tu wejść? A jo. Okay. Заклинила? Давай вместе! Пошла! Давай! Пошла, я! Твоя мать! Обра так, Артем! Место это непростое, так что не теряй головы! Мама, стать само по сути тебе видите? Сталкер один рассказывал, это был рейс майорка Москва! Ну! Я-то сам ни на море jest не был зимой. никогда, ни в самолете не летал, Не судьба.

My zbadamy jakiś okręt. Znaczy, Jaki okręt, to jest statek chyba. Samolot, na samolot, wygląda. Jak mi się wygląda na samolot? Co tu. No idź, prowadź. To jest pajęczyny, jakie przechodzimy. O jezus.

Duszma! Hmm. Co jest? Co ci jest? Gagar! Mamy jakiś pis nowy. A Ew, następna strona. No to już Dusz na mnie! to za i maskę chłopie, kurwa. MAMA! Ma, MAMA! słowa miejskiego nieba, Dobra, jemu maska spadła z wrażenia. nieba, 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 pasażerowie byli. Ten samolot miał wypadek. <noise> o, gruć, coś tu było. A dawaj na prawo. Kogo? Gdzie ty jesteśmy? O kurwa, panie, co to jest? O no ja pierdolę. Dobra, leży. Kiedyś, Dobrze, że on mi szczelasz. No tak. Ej, to metro mi się naprawdę podoba. Ja pierdolę. Kurata tam jest? Siódma minuta, dopiero to Panie! A my już chodźcie mamy kolejny Sejf, zadowolony obrót. O, znowu potwornik kuba, jakiejś cztyrywki jest na mać. I ob twoja mać. Dobra, nie żyje. Dużo tego tu gadu. Dobra. Ja ej, to jest jakiś naród kurwa, nie? Tutaj, za za mną, Kolejny sej. Dobrze, że tu coś ile sejwy robi panie Fable. Chodź, ruszaj. RUKU! Dawaj do góry! Skarbiery! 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 Tu nie da jedną wchod! Jakbym był na wojnie, nie? Skarbiery! Eee, amunicji nie mam, hallo! Panie Pawle, amunicja się skończyła, Kuba! Pistola. O kurwa. O kurwa. Dobra, te potwory nie są jakieś trudne do zabicia. Ale go pistolem zapierdalać. Jakiś nalot, ps. BOM ciuch. O kurwa nie żyje Shit Tu za ugląb! Za mną, dobra, ale ja nie mam amunicji chłopie Dobra, chodźmy za nim RUKU! Szybko, raz, raz, chłopie, dawaj, dawaj. Скорее! Сейчас еще набежит! Тут где-то рядом вход! Привет, клуб! Готов? Ну, серио? Не констрело! Давай, идем, хлопец, давай-давай-давай-давай! Давай по эскалатору! У меня амуниция закончилась. Скорее! Скорее! Они не отстают! На No i proszę, odkrywajcie skaryje! Kurwa, gdzie my jesteśmy? Ja pierdolę! O, kur o kurwa. Amo. No nie! Nie to, da, do środka, ruchy, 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 dawaj, no, dawaj, dawaj, dawaj Spalili wszystko Dobra Paweł. I co to się stanęło? Korotkę. Zmierzamy Teatralna ja. Nasza krótka wizyta w mm, martwej Moskwie w upiorze. W przeszłości skończyła się znów. Pomogliśmy sobie nawzajem z Pawłem i wróciliśmy do Metra. Jako prawdziwi partnerzy, inaczej na atmo, atomowym pustkowiu atomowym pustkowiu nie da się przetrwać przed nami zaludniona stacja teatralna ja leży bardzo blisko polis jeśli Pawłowi uda się przeprowadzić mnie przez posterunki czerwonej linii będę w domu za niecałą godzinę O, ciekawe Czas jest sami rozumiecie. A to dotarł do minuty... 13 mordy prawie... To... A cza, a kukura cza... Pójdziemy i do sra cza... Jaskółeczka moja miła ma... Kurde, pozdrowionka serdeczne... Dla wszystkich oglądających. Nie wiem czy ktoś mi na Discordie napisał... Надо людей набрать. Значит, а Да, скоро подойдут О, и погонят а Что есть? Давай мне амуницию, морды. Давай мне запасы амуниции. Что это есть, пане? Добро пожаловать. Что тут седеяет? Выезд мужики. А, мы тут войти. Окей, добра. Мы снова в матче. Угу, на пане. Это не партизанка. Они нас и здесь найдут. Найдут. А тогда все. Все. А мать амуниция от боссов? Пустили Кто в армию запишется? Признай человека. Столько лет А теперь мы уроды? А теперь? На Сколько раз такое уже было? Ну почему? О, падя, хочу. Лю-лю-лю-лю-лю. Вот и О. на гитарце се курва погад можно. Что это есть? Значит, ала гитара. Пайно. Соседняя станция, площадь революции. Чему мам вражение, что это есть, как бы курва не вим. Я договорюсь, тебя пропустим. Мигом у своих будешь. Это Ой. вас только что а Начальник сейчас занят, подождите. А в общем, Артём, ты погуляй тут а, пока. Станция... Все хорошо. Я со своими переговорю. Чекай, чекай, Что я тут могу сделать? И хорошо вам отдохнуть. Ну no, вы же понимаете, мы не можем ждать О, денег, чекай, чекай, мамы. Не прочитал, а шкода. А кто A to co, ja mam odpocząć, czy co? Na Filipinach jestem? Nie. Oni gdzieś tuś prosiaki, kurwa. O ja pierdolę, oni tu mają knury, wieprze. O luju. Ale wieprze. Poważnie? No tamta dogorywo. Do Albo leżą, odpoczywają hmm. Mam dziwne wyrażenie. Tam nie idzie wejść Co dali Kurde, nie wiem gdzie teraz iść jakby zrobić kurde mordy nie mam pojęcia co teraz zrobić ja pierdzielę, lecie ja tu iść czekajcie tutaj się nie da nie no nie bardzo chyba Podajcie no, teatralnemu chyba że tutaj on pozwiedzać po prostu chyba sobie i co? Da z za rozruchy i śmierci teatralnej A ja też chcę żarcie, halo, daj... O, tu jest ładniejsza gita. To jest gitara. O, jak ma... Tam nie wejdę. A ja też co odpocząć. Kurde, halo. A choć teraz, Броневым не додали. Прости. Да, дядь Миш, покажите. Ух ты, это же демон. Ухухухухухуху. Он крыльями как машет. Да, нападает. Он там еще не добавишь. Может, энте, а хочешь? Маркет. Ну что, Никитич? Когда пойдем с тобой на... О, амуниция на неделю я хоть деньги новая. еще остались что-то да ты пожадничал пильзы конечно не новые копия, но кирп. сделано на совесть не сомневайся патрончики хоть да и самодельные патруль, но нормальные патруль. бери это ты хватил это ты перебрал нет не полезет тебе может, столько будет видишь не Ладно, Я нет но... точно Своей у меня гарантирует осталось а может брон? сразу ко мне Метатель! Тихо! Надежно! Смертельно! Счастливо тебе! Заходи еще! Курде! Забегай всегда рад! Ай! Если понадобится что, сразу ко мне! Что-то ты пожадничал! Если хочешь тихо снять часового... Много сетсиско взял, и Заставить врага попасть. А мать Куб. Покупай! В походе обязательно пригодится. А матея какие брони пайны? Тыба мам максимально милю. Добро, мама амуниция. О, сталкер пожаловал, парень. Если понадобится помощь с поверхности там что-то тяжелое принести. Так мы через пару дней будем готовы. И возьмем недорого Быстрее! Вон еще приезжa, стоит! Если ты не можешь... Сало простое, Сала говчаная. сало внутренная. сало допленная. Шкварки. Зажигательные гранаты. Зажигательные гранаты. Зажигательные гранаты. celownik na podczerwień. O. Patrony O. I co? optyka Escape выйти. Другие боеприпасы. Выминь. No i ja chcę to mieć. Czemu nie mogę tego mieć? Patrony, patrony, pokupka, obmen, Zwieżyje, suszone, no i co dalej? Czekajcie moment. Która to jest? Ojej, dobra, mardy, kochany. Mamy przygotowanie do następnego odcinka, dobra. E, tutaj się zakończymy, kolejny odcinek będzie jutro. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Jeśli tak, to łapki w górę, subę na kanale. Pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich oglądających. I trzymajcie się do zobaczenia. Młodki z dzwoneczek na zdroweczko. Także bajo. Cześć elo elo.